Za ile sprowadzimy Tesla Model S ze Stanów Zjednoczonych? Tesla Model S jest to pierwszy sedan Tesli produkowany od dwa tysiące dwunastego roku do dzisiaj. Oczywiście przeszła już kilka liftów, ale jej bryła jest niezmienna od samego początku. Tak jak widać, Tesla jest bardzo minimalistyczna, jest dużo nowinek w tym samochodzie, dużo kamer. Żeby ją otworzyć, wystarczy mieć kluczyk. W środku również wygląda troszeczkę ubogo, minimalistycznie, duży tablet i nic więcej. Teslę mamy w pełni dostosowaną do warunków europejskich. Gniazdo jest już wymienione na nasz europejski typ drugi. Swobodnie można ładować na każdej stacji, jak i na superchargerach. Tesla zrobiła w pewnym momencie, bodajże w dwa tysiące dziewiętnastym dwa tysiące dwudziestym roku, rebranding swoich oznaczeń. Teraz nazywa się to Dual Motor i oznacza to, że samochód jest napędzany na cztery koła. Tesla Model